Witam serdecznie, z tej strony Przelaskowski Łukasz i program Świat Twoimi Oczami. W dzisiejszym odcinku moimi gośćmi będą Anna Aleksandrowicz i Kamila Moc z Belgii, a porozmawiamy o Halloween oraz wydarzeniu, które one współorganizują i nie tylko. Witam serdecznie.
Witamy.
Witamy.
Może jeżeli Państwo pozwolą, moi goście, będziemy na ty, aby było też swobodniej i troszkę luźniej. A więc witaj Kamilo i witaj Anno.
Witamy.
Witamy, witamy.
Wkrótce jest Halloween. No, te Halloween jest troszkę już takie odmienne od tego, jakie znamy z Polski. Z Polski jest to w naszym starym takim zwyczaju, tradycją nazywane to dziadami, święto zmarłych. A tutaj mamy Halloween, które weszło w bardzo szybkim czasie ekspresji do takiej subkultury, do kultury europejskiej z Ameryki. No i to Halloween teraz organizujecie w Belgii, gdzie mieszkacie i żyjecie. Może opowiedzcie w skrócie, jak to się zaczęła przygoda u Was z Belgią? Ile już mieszkacie w Belgii i co porabiacie w tej Belgii?
No tak, to może zacznę ja. Trochę u mnie tak dziwna historia jest, bo ogólnie miałam przyjechać na 3 tygodnie. Te 3 tygodnie przerodziły się już w ponad 20 lat, czyli no tak trochę się rozciągły. Ogólnie, no tak, zajmuję się robieniem torcików na zamówienie ciast, no tak z tego, co już właśnie mówiłeś. Też organizuję różnego rodzaju wydarzenia. W kolejności to jest Halloween z kiermaszem, no ale to resztę to opowiemy już w dalszej części. Teraz oddaję głos Kamili.
<laughs> Witam. Ja jestem w Holandii, w Belgii praktycznie, bo najpierw w tej chwili już jestem w Belgii od 6 lat. I też miałam przyjechać w sumie na chwilkę i zostałam już szósty rok. No i nie zamierzam na razie wracać do Polski. I tutaj zaczęłam swoją twórczość. No, poznaliśmy się z Anią. <laughs>
Można powiedzieć przez przypadek.
Przez przypadek pracy.
Ja organizowałam Mikołajki i potrzebowałam właśnie jeszcze kogoś z ciekawym stanowiskiem.
Teraz tak.
No i stwierdziłam, że obrazy Kamili są piękne. No i też się nie myliłam, bo zawsze to jest super dekoracja do tego wydarzenia jeszcze każdego.
Mhm, dobrze. A powiedzcie mi, jak to jest z tym całym Halloween, o którym najważniejsze to jest dzisiaj temat, który chcę przedstawić naszym widzom i zaprosić do uczestnictwa. Wydarzenie będzie miało miejsce w przyszłym tygodniu. Jeżeli mogłybyście powiedzieć dokładnie gdzie, kiedy, o której. Oczywiście widzowie nasi znajdą szersze tematy w opisach, które są umieszczone jako posty, ale pozwólmy sobie przybliżyć szerzej te opisy, prawda?
Mhm. Czyli to jest tak, to jest przyszła sobota, czyli to jest 29 październik, od godziny 11 do 18, ale dla osób chętnych jest też przewidziane after party, czyli jak ktoś będzie się dobrze bawił, no to może zostać sobie dłużej, nie ma problemu. Będzie to w Belgii, w miejscowości Wortel Hoogstraten. W sali, znaczy to do dyspozycji mamy dwie sale i ogrodzony teren na zewnątrz, także miejsce jest super. Także będzie się działo fajnie.
Okej, ale jakie atrakcje może powiedz są przewidziane podczas tego wydarzenia?
No trochę tego jest, bo w ogóle cała nazwa tego wydarzenia to jest Halloween z kiermaszem, dlatego że będą tam stanowiska przeróżne na tym kiermaszu. No będzie można sobie tam zakupić dużo ciekawych rzeczy, począwszy od obrazów właśnie Kamili na przykład. Jeżeli nie zakupić, to można sobie zamówić, ona namaluje według życzenia. Będą kosmetyki, będą różne tam ubranka, szyte, gotowe, będzie polskie jedzenie przede wszystkim bardzo dobre, polskie ciasta, gorące zimne napoje, cała po prostu impreza będzie też oprawa muzyczna.
Tak.
Zajmie się tą oprawą muzyczną DJ Exam, on przyjeżdża do nas z Niemiec, ale no już tam w sumie od dłuższego czasu towarzyszy nam na tych wydarzeniach. Zawsze taką jakby fotorelację z naszych wydarzeń tworzy dla nas Dariusz Bochman z Fundacji Białe Orły z Tilburga. Zawsze potem można sobie obejrzeć filmik, jak ktoś nie był, a byłby ciekawy, jak to wyglądało, może sobie zawsze to zobaczyć, jak to wyglądało. Teraz tak, to była taka bardziej taka, powiedzmy, informacja dotycząca tych stanowisk, ale będą również atrakcje. Czyli tak, z atrakcji, no oczywiście będzie animatorka, czyli nasza następna współorganizatorka, Magic Party by Judy.
Będzie się zajmowała prowadzeniem zabaw dla dzieci, będzie malowanie buziek, będzie robienie tatuaży, ale co najfajniejsze też dla dzieci, odwiedzi nas duża maskotka SKY z Psiego Patrola, no jest bardzo dużo miłośników wśród dzieci tej maskotki, także będzie fajnie. Teraz tak, każde dziecko, które przyjdzie przebrane na ten Halloween, dostanie dyplom osobisty, czyli dyplom ze swoim imieniem i nazwiskiem. Potem tak, ciekawa też jest atrakcja dla dzieci. Skonstruowałam, powiedzmy, kolorowankę, która jest o tematyce Halloween właśnie. Rodzice mogą sobie wydrukować tą kolorowankę, bądź też dzieci mogą narysować coś innego lub pomalować inną kolorowankę, ale o tematyce Halloween. I wtedy dostaną też za to jakiś tam upominek, niespodziankę, także też fajna, fajna atrakcja. Oprócz tego będziemy gościć też Wikingów Słowian z grupy Kolovrat z Holandii. Oni będą mieli swoje stanowiska też. Nie będę zdradzać za dużo informacji, bo to już jak tak się wszystko wie, to już się nie chce za bardzo iść na imprezę wtedy.
No ale Wikingowie, prawda, to jest taki temat numer jeden, przecież po tym słynnym, tak, słynnych serialach, filmach, jakie ostatnimi latami nas szczycą na tych wszystkich stacjach telewizyjnych, to młodzi i starsi są zafascynowani tą kulturą, tą historią i teraz będą mieli możliwość na żywo zetknąć się.
Tak, dokładnie, to jest zawsze ciekawe. Dokładnie.
Tym bardziej z tego, co rozmawiałem tutaj z przedstawicielem już tej grupy, jest to jedna z właściwie pierwszych grup, jakie powstały, zostały założone w Polsce.
Tak. Mhm.
No i zawitała od niedawna do Belgii, właściwie do Holandii, a do Belgii przyjeżdża z możliwością prezentacji, więc jest to okazja dla młodszych i starszych do zapoznania się z tym uniformem, z historią, jaką zaprezentują w swoich opowieściach, no i na pewno z tymi wszystkimi atrakcjami, które ubogacą.
Dokładnie. Tak. Mhm. Dokładnie. Będzie też pokazana walka, to mogę zdradzić.
Och, walka, no to już.
Będzie można sobie zrobić zdjęcia oczywiście z Wikingami Słowianami, tak poprawnie to powinno się mówić. <laughs> Także to ciekawa atrakcja. Będzie też przez całe wydarzenie będzie loteria dla dzieci. Każdy los wygrywa. Są mniejsze nagrody, są większe, ale każdy wygrywa, czyli dziecko odbiera sobie nagrodę zaraz po wylosowaniu tego losa. Ale no, żeby nie było tylko i wyłącznie wszystko dla dzieci tych atrakcji, też przewidziana jest super loteria główna. Losy będzie sobie można zakupić właśnie też przy tym stanowisku z loterią dla dzieci. Ale losowanie to już nie odbiera się od razu, tylko losowanie jest dokładnie godziny, nie mogę powiedzieć, bo to też jest, zawsze się tam troszkę przesunie w jedną czy w drugą stronę, ale tak gdzieś w okolicy 16.
Najważniejsze jest to, że nie zabraknie ciasta, nie zabraknie napojów, pozytywnej energii i uśmiechu, atrakcji dla dzieci i tych wszystkich stoisk, tak?
Właśnie. Ale tak, ale też, co jeszcze jest ważne, to zachęcamy właśnie dorosłych, czyli rodziców, żeby się też przebierali w stroje halloweenowe, bo przewidziany jest konkurs na najbardziej ciekawy strój halloweenowy dla dorosłych, no z też ciekawymi nagrodami, nie?
Mhm.
I teraz tak, w sumie to powinnam może zacząć od tego, ale powiem teraz, bo zawsze na naszych wydarzeniach, oprócz zabawy, że tak powiem, fajnego spędzania czasu, zawsze też pomagamy. W jaki sposób?
Mhm.
Już mówię. Zawsze z nami jest przedstawicielka Paśki dla Bohatera z Holandii. Paśka dla Bohatera to jest pomoc dla kombatantów. Czyli ona, Zosia, zawsze jest z nami ze swoim stanowiskiem, z którego dochód przeznaczony jest w całości na pomoc dla tych kombatantów, nie? Bardzo taki szczytny cel, że tak powiem. Czyli można też, będąc na naszych wydarzeniach, można też pomóc.
A teraz pytanie za 100 punktów. Czy jest wiadome na ten moment, ile osób już się zapowiedziało?
Nie.
Jeszcze nie.
To jest zawsze wielka niespodzianka.
Bo tak, jest stworzone wydarzenie na Facebooku, ale nigdy tak jakby ilość tych osób, które się zgłosiły na Facebooku, no nie zgadza się z tą ilością, która potem jest już na tym wydarzeniu. Dlatego, że niektóre osoby wręcz nie oznaczają się na tym Facebooku, bo nie chcą, żeby ktoś tam wiedział, że on tam będzie. Poza tym też dużo jest osób, które no nie korzystają z Facebooka i tak zwaną pocztą pantoflową się dowiadują.
Dokładnie. Znajomi znajomych ciągną i przychodzą w wielkich grupach.
Tak.
Czyli marketing szeptany.
Tak.
Tak.
Też na przykład te kolorowanki zawsze kładę tam w polskim sklepie na przykład, czyli też nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ile tak naprawdę tych osób będzie, nie? Żeby tak wiedzieć, tyle i koniec.
Okej. A czy możecie powiedzieć, czy to jest wasze pierwsze wydarzenie, jakie organizujecie, współorganizujecie, czy to nie jest pierwszy raz?
Nie, to nie jest pierwszy raz.
Czyli osoby, które przyjdą, już wiedzą, że macie doświadczenie, czyli będzie wyglądało to profesjonalnie. Wiemy, że będą tam dwie sale, czyli będzie to w zamkniętym pomieszczeniu, więc nie należy się zrażać i stresować, że gdyby padało, ale trzymamy kciuki, a poza tym przewidzieliśmy pogodę, że będzie dobra pogoda, bo na zewnątrz przecież nasi prawdopodobnie wikingowie dzielnie będą wojować, no i tam używać odpowiednich runów i tych wszystkich zaklęć na odczarowanie tej pogody, złej oczywiście, a przyciągnięcie tej dobrej.
Na razie. Mhm.
Ale tutaj ciekawi mnie to tak, bo Halloween, no jak to jest właściwie u ciebie, Kamilo, bo ty malujesz i czy ty na przykład podczas tego spotkania będziesz też jakoś prezentować swój artyzm od strony artystycznej, malarskiej?
Oczywiście, oczywiście. I to w sumie na samym wejściu będę witać gości, ponieważ tam będę miała dość dużo miejsca na rozstawienie swoich prac. No i zawsze z uśmiechem witamy wszystkich. Ogólnie są zawsze nowe projekty, więc też to nie jest tak, że są cały czas te same. No i też dużo jest rozmów, też bawimy się, uzupełniamy praktycznie wszyscy razem, którzy tam są, żeby ci goście się u nas dobrze czuli, byli uśmiechnięci, żeby dzieci też się dobrze bawiły, bo też organizujemy konkursy plastyczne, gdzie dzieci mogą się też wykazać, mają nagrody. W loterii dużej też są obrazy, które można wylosować, więc myślę, że zawsze
Czy będą też twoje obrazy z możliwością wylosowania, czy nie?
tak, jest możliwość.
Tak.
O,
Bo teraz ja się troszkę wtrącę. <laughs> Zawsze właśnie na tą loterię główną
tak.
w ramach tak jakby dodatkowej reklamy osoby, które wystawiają swoje stanowiska, mogą sobie też właśnie przekazać coś od siebie, powiedzmy, no, z namiarami na siebie, czyli albo z jakąś tam ulotką, albo z wizytówką i wtedy w momencie, kiedy ta loteria jest prowadzona, no to właśnie jest powiedziane, że to jest na przykład na przykładzie obrazu, to ten obraz namalowała Kamila, stronę ma na Facebooku Kamila i ja, tak?
A zawsze tam jest wizytówka włożona, więc
Także zawsze coś tam się na ten temat mówi, to jest tak jakby dodatkowa reklama, nie?
tak. <laughs>
W porządku i to jest piękne, że wspieracie też twórców naszych lokalnych, tych z Polonii, gdzieś gdzie mogą i nie tylko, bo no i tak, to jest też ciekawe, czy to tylko polscy przedsiębiorcy mogą się i będą wystawiać, czy to jest też otwarte na przykład dla belgijskich?
Ogólnie to jest otwarte dla belgijskich też, czy holenderskich, ale na tym Halloween będą polskie.
Polscy przedsiębiorcy, polonijne firmy. I czy to jest otwarty jeszcze temat, że ja mam firmę, jeszcze mogę się zgłosić, gdybym chciał?
Tak? Na przykład jeśli chodzi... Tak.
Okej. Pytam się od tej strony, bo może dzisiaj albo za jakieś parę dni będzie słuchał nas przedsiębiorca, który zechciałby zgłosić się do Was i dołączyć do tego wydarzenia, zaprezentować swoją twórczość, wyroby czy firmę. No i to jest ważne, do kiedy jest czas, żeby można było się zgłosić jeszcze z firmą, ponieważ wy w pewnym momencie pewnie zamykacie już tak zwany grafik i musicie mieć już tą dopiętą listę.
Mhm. Tak, dokładnie. To znaczy powiem tak, zawsze jak jest organizowane jakieś wydarzenie, no to tak jakby te stałe stanowiska, które zawsze są, no to one już są od razu wiadomo, że będą. Na przykład no Kamila wiem, że będzie. Potem na przykład Magda, o której nie wspomniałam jeszcze, a też jest współorganizatorką. Magda ma ubranka dla dzieci. Tam różne tam akcesoria, różne tam dodatki i tak dalej, wszystko tam dla dzieci, tak? Ma sklep internetowy. Też zawsze jest z nami, też zawsze pomaga w organizacji, także to wygląda w ten sposób. A jeśli chodzi o na przykład osoby, które zobaczą, też jest osoba, która pierwszy raz będzie teraz na takim w ogóle wydarzeniu. Znalazłam ją w sumie ja, nie ona nas, tylko ja ją. <laughs> Ale bardzo, bardzo się cieszę, że będzie, bo chcę pokazać swoje właśnie produkty, które robi. Ona szyje takie mięciusieńkie podusie dla dzieciaczków malutkich. Podusie i nie tylko, bo to są literki.
Mamy mały zanik troszkę internetu, ale tak to bywa czasami. Mam nadzieję, że za chwilkę Kamila, Ania wrócą do nas, ponieważ coś się zacięło. Proszę o cierpliwość w takim razie. No, proszę Państwa, tak to bywa z tym internetem, że czasami nie wszystko działa, jakbyśmy chcieli i musimy dopasować się w tym przypadku do takiej sytuacji. Jeżeli nasze panie odzyskają internet, to wrócimy z powrotem do rozmowy. Jeżeli nie, to mam nadzieję, że chociaż te krótkie, ale wartościowe spotkanie dla Państwa w zupełności wystarczy i będzie dobrą formą zachęty do wybrania się do Belgii na spotkanie Halloween. Wartościowe spotkanie, ponieważ wydarzenie z kiermaszem połączone z wieloma atrakcjami, atrakcjami dla dzieci, młodszych i starszych, więc więcej informacji znajdziecie w opisie. A ja dzisiaj żegnam Was i życzę miłego wieczoru. Mam nadzieję, że uda mi się niebawem z Wami spotkać z moimi kolejnymi gośćmi. Zapraszam również do komentarzy i subskrypcji kanału YouTube. Dziękuję serdecznie.